no jeżeli raz kogoś zdradził, to zawsze będzie zdradzał. Albo niektórzy mówią, gdyby ludzie się nie zmieniali, to świat stałby w miejscu. I to jest jakiś taki pogląd, który rzutuje bardzo mocno na to, jak będziemy patrzeć też na nasze relacje. I zastanawiam się, jaki jest twój.
Wiesz, myślę sobie, że ludzie się zmieniają, jeśli tego chcą. Ale drugi jest dużo trudniejszy, bo to, że chcesz się zmienić, może trochę pomóc, ale druga rzecz to jest akceptacja do tego, że to jest ciągła praca. No bo jeśli nie będziemy pracowali nad tym, a dostrzegamy u siebie jakąś cechę i przyjdzie czas, a na pewno przyjdzie, jakiejś trudności, jakiegoś kryzysu, jakiegoś zwątpienia, jakiejś utraty, to te cechy, bo powiedziałaś o zdradzie, ale myślę, że tych różnych trudności, z którymi chcemy się uporać, na przykład umiejętność stawiania granic, na przykład niebanie się, wchodzenie w relacje, w których czujemy się ważni. Wiele różnych zmiennych tutaj może mieć znaczenie. I teraz, jeśli dostrzegliśmy tą cechę, ona w trudnych okolicznościach może znowu wypełzać na wierzch.